Tu w prawo, za daleko. Słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dokładnie w nowej serii. Seria ta będzie poświęcona przede wszystkim odbudowie nowego, no, uszkodzonego z 2018 roku Boxstera, który właśnie do mnie przyjechał na plac. Zaraz zobaczycie rozładunek, no i oczywiście poleci cała seria związana z odbudową tego właśnie samochodu. Słuchajcie, jestem mega podekscytowany i jest bardzo zimno, więc mam nadzieję, że i wiecznie, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi złe, że tak powiem, złe warunki głosowe, ale być może będą dobre. Słuchajcie, patrzcie. Kurczę, <laughs> to jest najfajniejszy moment, kiedy przychodzisz, kiedy przywożą Ci samochód i idziesz go rozładować. O, to fajnie. <laughs> Mam nadzieję, że też Wam będzie się to podobało. Uuu. <laughs> No, no. Nie mam bladego pojęcia, jak Ty to zdejmiesz. No, jestem bardzo ciekaw, bo wyobraźcie sobie, że te wszystkie rzeczy, które są tutaj, te podestami, będą jakoś wyrównane i ten samochód tam jakoś spróbuje zjechać. A, zaraz, zaraz będziemy oglądać cały samochodzik. A, takie. Taki jesteś chytry tutaj. A, tutaj aż...
Te elementy może się pozdejmuje, żeby nie przycierały, bo to nie jest SUV ani terenówka.
Tak.
Teraz zobaczymy, jak to będzie się zachowywało.
Jaka tu...
Uwaga, uwaga. I jak... Myślę, że nie będzie problemu.
O. Jest dużo rzeczy, które tutaj brakuje.
Ale chyba w całości to żadna to nie jest rzecz.
<laughs> Kurwa, nie. O.
Zamknij drzwi ze spokojem.
Tak. O. <laughs> Panie kochaniutki, co tu się wydarzyło? Zabrakło paliwa. Aj, ten zapach, słuchajcie, ten zapach, który jest nowością. Czyli trzeba iść po paliwo. Czyli paliwo. To jest na siłę? Chyba.
Już jakiś czas temu puszczałem Wam odbudowę Porsche Boxster i tam padło na początku całej serii jedno stwierdzenie, że nie wstydzę się i nie mam z tym problemu, że moje samochody są uszkodzone. Oczywiście, jeżeli samochody są bardzo mocno uszkodzone, no to nie nadają się w ogóle do, czy się nadają w ogóle do odbudowy, to za takie się nie biorę. Ale jeżeli samochód ma małe uszkodzenia i lakiernicy, blacharze postarają się i jak najbardziej są w stanie poradzić sobie z naprawą tego uszkodzenia, to czemu nie miałbym i nie byłbym zainteresowany zakupem takiego auta, jak i odbudowaniem, no i oczywiście pokazaniem Wam wszystkich szczegółów. No bo oczywiście się tego nie wstydzę. Pewnie robi to każdy handlarz i tak dalej, i tak dalej. Ja odbudowuję sobie samochody, więc jakby robię to wszystko z taką precyzją, pieczołowitością, że tak naprawdę na niczym nie oszczędzam. To tak jak, nie wiem, jeżeli nie oglądaliście, to możecie wrócić do odcinka, który też był poświęcony Porsche Boxsterowi, a tak naprawdę Pyszczkowi, to tam, nie wiem, sami zwróćcie uwagę, ile pracy i wysiłku i pieniędzy zostało włożone w odbudowę tego samochodu. Ale ja już przestaję gadać i zaczynamy, zabieramy się do oględzin. Dobra, słuchajcie, skupmy się na przodzie, bo to tak naprawdę przód dosyć mocno ucierpiał. Zwróćcie uwagę, jakie nastąpiło uderzenie. Jeżeli byśmy na przykład, nie wiem, samochód uderzyłby w poprzedzający samochód, to ta listwa prawdopodobnie aluminiowa też uległaby uszkodzeniu i by się złożyła. Ja domniemywam, słuchajcie, domniemywam, że uszkodzenie nastąpiło poprzez uderzenie w motocykl lub mały słupek, ale wiecie co, zobaczymy zaraz, tam znajduje się zderzak i trochę tych części. Zaraz zobaczymy tak naprawdę, co było, no w sumie domniemuję, że może uda nam się określić ten, kto, co i co to było. Wiecie, dlaczego jest tutaj wyżłopana dziura? Bo nie mogli dostać się do środka, prawdopodobnie linka spadła czy cokolwiek, i musieli wyrwać to, czyli wycięli tutaj kawałek tego otworu i mamy problem. Zobaczcie, maska zgięła się, czyli uderzenie musiało nastąpić też no, dosyć mocno te uderzenie przyjęła ta maska, więc ona zgięła się całkowicie, ale jakoś pracuje na siłownikach. No i mamy tutaj w sumie Pełen ogląd. Ja troszeczkę przeglądałem już ten samochód i ten pierwszy euforyzm minął i te zauroczenie, bo zawsze tak jest, przyjeżdża samochód i wow, fajnie, super, ekstra. I zaczynam już gdzieś, ja się oczywiście też nie znam, to żebyśmy mieli jasność, ja się tutaj nie znam, się nie chcę mądrzyć, tak dalej, tak dalej. Ja po prostu jestem pasjonatem, kupuję, robię, jeżdżę, czasem sprzedaję. Zwróćcie uwagę, ta wanna, która jest w Porsche, jest całkowicie zgnieciona, jeżeli chodzi o lewą stronę, no, <laughs> prawą, wiadomo, no jak stał, tak stał. Więc jakby ten element wanny jest praktycznie do wymiany. Zwróćcie też uwagę, że jedna z podłużnic została lekko zgięta. Nie wiem, czy to trzeba będzie wymieniać tą podłużnicę. Prawdopodobnie jesteśmy w stanie wyciągnąć, ale ja się nie będę wypowiadał. Ja Wam pokazuję, jak wygląda tak naprawdę samochód zakupiony z aukcji. No tutaj najfajniejsza jest sprawa, że ten cały układ wentylatorowo-chłodniczy jest cały, więc wszystko działa. Tutaj tak naprawdę tabelka no, została całkowicie przełamana. Puściło to wszystko i trochę zabrało tej wanny na tyle niebezpieczne jest te uderzenie, że trochę pościągało do środka te wąsy, czy te kły, jak to się tak nazywa fachowo, nie wiem. A tutaj zwróćcie uwagę, że jest dosyć mocno wykrzywiony, ale podłużnica jest cała, więc może uda się nam wymienić, skończy się tylko na wymianie wanny, która tak naprawdę to są najbezpieczniejsze, słuchajcie, to może wygląda drastycznie, ale to są najbezpieczniejsze uderzenia, które możemy, że tak powiem, z czystym sumieniem kupić taki samochód z takim uderzeniem, tak mi się wydaje, bo tu nie ma silnika, tu nie ma elementów, które mechanicznych, które mogą ulec naprawdę dosyć potężnemu uszkodzeniu. Wszystkie na przykład uderzenia z tyłu 911 są naprawdę dosyć newralgiczne, bo tam znajdują się obok koła, znajdują się kolektory, wydechy itd., itd. Jakiekolwiek tycnięcie z tyłu powoduje właśnie dosyć duże uszkodzenia i trzeba mieć naprawdę dużo szczęścia. Tu natomiast nie mieliśmy szczęścia, jeżeli chodzi o chłodnicę. Zwróćcie uwagę, jest pęknięta i chyba trzeba będzie wymienić samą chłodnicę, natomiast reszta tych plastików się zgadza, jest w całości. Wentylator tutaj w sumie chyba też kręci się, tak, oczywiście kręci się, więc nie ma tutaj jakby problemu. Prawdopodobnie i tak wyjdą jakieś rzeczy w trakcie.
Tutaj jest taka maskownica, która w sumie chyba gdzieś jest, ją mam, bo przyjechała, ale jest tak pokiereszowana, że prawdopodobnie trzeba będzie kupić ją nową. I uszkodzeniu uległa też szyba. Zwróćcie uwagę, że szyba pękła, tam pękła, bo uderzenie, chyba tak mi się wydaje, uderzenie było na tyle dziwne, podbiło maskę i czy wybiło, czy podczas uderzenia maska się przesunęła i wybiła szybę, czy po prostu otwieranie tej maski spowodowało po prostu uszczerbnięcie tutaj tego szkła, tej szyby. Tutaj zwróćcie uwagę, że jakby coś ktoś porysował, prawdopodobnie zaznaczając nam, że są jakieś tutaj uszkodzenia. Nie wiem, przyglądam się, są jakieś tylko lekkie porysowania, ale drzwi są całkowicie, całkowicie zdrowe i się nic tutaj nie wydarzyło. Zwróciłem uwagę, że w tym akurat Boxsterze jest fantastyczna opona Michelin Pilot Sport 4S o oznaczeniu N0. N0 oznaczenie w kapówkach miało odpowiednik bardzo, że tak powiem, średnio twardej opony. Mogę teraz troszeczkę nie do końca sprecyzować mieszankę, ale w GT4 oznaczenie N0, jakby z oznaczeniem N0 przychodziła opona, która już była mega wyczynowa. 4S jest naprawdę dosyć dobrą oponą, tylko właśnie nie wiem o te oznaczenie właśnie w 4S, co oznacza. Czy to ogólnie guma jest bardzo twarda, więc być może to jest mieszanka, która powoduje, że w dosyć duży stopniu może się nagrzać i dalej pracować naprawdę na wysokim obciążeniu. No zwróćcie uwagę, no tył jest nieruszony i żeby przejść badania, trzeba będzie wymienić lampy, bo one się świecą prawdopodobnie na czerwono. Tak było w przypadku mojego poprzedniego auta. Tu natomiast, nad czym bardzo mocno ubolewam i myślę, że to było zrobione podczas ładowania, przeładowywania, aczkolwiek na zdjęciu podczas zakupów widziałem te uszkodzenie, było zaznaczone tutaj takimi strzałkami. Zobaczcie, spoiler został uszkodzony, podbity tutaj. Nie wiem, nie włączyłem go jeszcze, nie wiem, czy jest on sprawny. Natomiast taka ciekawostka przy okazji omawiania tyłu, to że ten spoiler zamawiany w tym kolorze czarnym jest za dopłatą i żeby nie skłamać, nie sprawdzałem, ale chyba 1500 czy 1800 zł jest za właśnie kolor tej lotki. Dużo zbyt, Ale fajnie to wygląda, nie wiem. No i tutaj ten dyfuzor, który jest na dole i zderzak jest uszkodzony. No to akurat widziałem, to było, więc jakby no nie ubolewam aż tak mocno nad tym, bo widziały gały, co brały. Gorzej by było, jak przyjeżdża samochód na przykład z całym zderzakiem, a podczas transportu nieumiejętne pakowanie doprowadziło właśnie do takiego uszkodzenia i to boli strasznie, tak? No jest przecięta opona. Prawdopodobnie uderzenie chyba przyszło tutaj, o, bo jest, zwróćcie uwagę, jest tutaj nadszarpnięte. Być może, a być może to jest po prostu przetaczanie auta i taki uszczerbek, ale no opona jest do wyrzucenia. Te drzwi są ok, więc jakby tu się nic nie wydarzyło. Lustereczka działają, więc są składane, więc jakby naprawdę dach, poszycie dachu jest całkowicie nieuszkodzone i tutaj charakterystyczne łamanie, zwróćcie uwagę, jest charakterystyczne przełamanie w każdym Boxsterze to jest, w każdym nówka sztuka wyjeżdżającym z salonu jest te przełamanie, które jakby, no nie wiem, jest takim fabryczną jakby taką troszeczkę wadą składającego się dachu, ale ja jestem ciekaw, czy jak już mówimy o dachu, czy dach się składa i nie ma z nim żadnego problemu. Ale to już za chwilę. No, zaglądamy do środka i tutaj muszę Wam przyznać, że taką trochę wisienką są w tym samochodzie, takim fajnym elementem są fotele, które są naprawdę wypaśne. Są to przedostatni model foteli, który możesz sobie skonfigurować, zamówić przed właśnie już kubełkowymi. Wszystkie one są obciągnięte alkantarą i naprawdę są, już ja siedziałem w nim, są naprawdę fajne. Czy wygodne? Czas pokaże, zobaczymy. No pojeżdżę, zobaczę, sprawdzę. Teraz w tej chwili mogę tylko domniemywać. Oczywiście regulacji jest 1500, 100, 900, więc to nam daje możliwość usadowienia się w tym samochodzie w miarę komfortowo, czy też jakoś tak, wiecie, rajdowo, wyścigowo. Między innymi wybuchły dwie poduszki. Deska rozdzielcza, która jest w tym samochodzie, nie jest. Spodziewałem się czegoś zdecydowanie lepszego i jak na model GTS, który bazowo wychodzi no naprawdę za ponad 400 tysięcy, to deska jest słabiutka. Ja natomiast w swoim pyszczku mam deskę, która jest skórzana. Ona, ta akurat, zwróćcie uwagę, jest taka Taka troszeczkę perforowana, no nie wiem, taka, nie wiem jak to nazwać, taka troszeczkę z taką strukturą dziwną. Kierownica nie jest obszyta alkantarą, ale ja to wykonam, bo widzę już tutaj zadry takie, pewnie ktoś tutaj coś próbował wkładać, więc jakby problem jest i ta deska jest troszeczkę, i ta kierownica jest troszeczkę pokancerowana. Oczywiście manetki, jest pedek, 7-stopniowa skrzynia biegów. Oczywiście gro elementów, które cieszy, a przede wszystkim to. Ale o tym będziemy rozmawiać podczas testów i podczas jeżdżenia tym samochodem. No już ja w sumie powiem Wam, że nie mogę się doczekać, ale jeszcze przed nami długa droga. To, co chciałem Wam pokazać, to przede wszystkim to, czy samochód jest w stanie odpalić. Szybciutko odpalimy, bo mamy mało płynów. Pali. No i dach. Na razie wszystko działa. Wow! <laughs> Wow! Pozwolicie, że zgaszę motor, żeby nie narażać go na jakiekolwiek przegrzania. No i słuchajcie, no działa, działa, wszystko się złożyło. O, to, o czym mówiłem Wam wcześniej, zwróćcie uwagę, tutaj właśnie one się tak zaginają i to powoduje jakby takie trochę zniekształcenia. Konfiguracja tego auta może nie jest tak błyskotliwa i tak dokokoszona. Ten samochód nie jest dokokoszony, tak jak jest, powiedzmy dalej, idąc tym stwierdzeniem, dokokoszony Pyszczek. Ze względu na to, że Pyszczek no, zdecydowanie miał lepszą deskę, obszycia, fotele. No fotele ma stopień gorszy. Zresztą, ale tu myślę, że tutaj chyba bardziej ktoś, kto zamawiał i konfigurował ten samochód, nastawiał się właśnie na to, że to ma być GTS, ma być bardzo dobry fotel, no i oczywiście granie. Fajną też sprawą jest, że malowanie w kolor nadwozia też jest za dopłatą i to też kosztuje, nie wiem, ponad 2000 zł, więc jakby to fajnie gra i kontrastuje z całym samochodem. Ogólnie konfig tego auta mi się naprawdę bardzo podoba, prócz tej deski i prócz braku alkantary na mieszku, na dźwigni zmiany biegów, jak i na kierownicy. Ale to, słuchajcie, sobie zrobię. Ja sobie po prostu obszyję dźwignię zmiany biegów i kierownicę takim samym materiałem, jaki jest właśnie tutaj. No fotele są naprawdę bajeczne, fajne. I myślę, że do jeżdżenia na co dzień będą wystarczające. Ubolewam też nad tym, o, pas jest zablokowany, że pasów nikt nie zamówił czerwonych. I jeżeli będę wymieniał, to zamówię sobie czerwone, bo oczywiście jeden i drugi pas wraz z napinaczami idzie do wymiany, więc jakby ten aspekt Tych pasów bym sobie wymienił albo na czerwony, albo na szary, bo tutaj jest taka szara niteczka, więc jakby myślę, że w ten kolor, ale to jeszcze decyzja nastąpi za jakiś czas. Tutaj to wszystko jest takie, no, słabe, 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 słabe. No ale trudno, no tutaj ja jakby nic już nie zrobię, mogę jedynie o te schowki oprzeć alkantarą i prawdopodobnie to zrobię, bo wczoraj widziałem, że mamy o tam właśnie, o tam, mamy uszkodzony ten schowek, czyli tą przykrywkę tego schowka. No i myślę, że jeżeli nie da się tego naprawić w taki normalny sposób, to trzeba będzie to oprzeć. A, słuchajcie, nie otwierałem jeszcze bagażnika z tyłu i zaraz to zrobię. Proszę. O, otwiera się, słuchajcie. No i... Uuu! O! <laughs> Są jakieś klamoty. Co to jest? O, patrzcie. To, o czym mówiłem wcześniej, że po prostu wycięli, ale zostawili specjalnie, bo ten znaczek w sumie no nie jest uszkodzony i jest naprawdę w dobrym stanie. Odkręci się tylko tutaj dwie śrubełki i mamy. Co jeszcze tutaj mamy? No oczywiście o to, tak jak mówiłem. A, to są elementy, które się chowa w bagażniku. Jest i uszczelka, i jest kawałek alkantary, która jest od spodu, montowana od spodu wanny, czyli z przodu, więc jakby tu nic więcej oczywiście Wam nie pokażę, bo nie ma. Jest fajny, malutki bagażniczek, wlew oleju i wody. Tu zderzaczek, który znajduje się, to oczywiście spakowali mi ten zderzaczek. No jest z czujnikami parkowania. W ogóle ten zderzak myślałem, że jest taki sam jak we wszystkich innych Boxsterach i Caymanach. Okazuje się, że nie, że Boxster i Cayman normalny, S-ki i nie tylko, mają normalny zderzak przód-tył, a natomiast GTS już ma inny i tutaj już inaczej idą linie pokrojone i te plasticzki. Do tego, a tutaj mam oczywiście jeszcze nadkola, które były w aucie. Pogadajmy jeszcze o tym zderzaku i o tym uderzeniu. A ja postawię po prostu ten zderzak tutaj i zwróćcie uwagę, sami też jakby patrząc na te uszkodzenie, zadajmy sobie pytanie, czy faktycznie to było uszkodzenie motocykla, czy na przykład to było uszkodzenie jakby, nie wiem, w jakąś naprawdę dosyć mocny słupek czy coś. No tutaj Patrzcie, no jakby ciężko jest. To jest jakby takie uszkodzenie, gdzie no nie widać śladów jakby, chociaż to jest ślad ogumienia jakby, ale to ja nie wiem, no nie jest to takie jasne i klarowne dla mnie, że czy to był motocykl, czy nie. Błotniczek ten, no w sumie, ja nie wiem, no nie jestem przekonany, ale w sumie można by było spróbować go zreanimować, natomiast ten prawy nie jest do zreanimowania. Dodatkowa taka informacja, która płynie z odkodowania winu, to jest to, że mamy zawias aktywny, który pozwala nam oczywiście na regulację sztywności. Ja jeszcze tam tak szybciutko dla tych, którzy chcą wiedzieć, to silnik, który znajduje się za plecami, jest czterocylindrowy, który generuje moc 365 koni mechanicznych na jednej turbince. Słuchajcie, odcinek dobiega końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Samochód niebawem wtrafi do blacharni przede wszystkim. Tam chłopaki sprawdzą, co trzeba wymienić, co zamawiamy. Słuchajcie, nie będę gadał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ta seria też Was troszeczkę zaciekawi i widzimy się oczywiście też na Instagramie. Tam wpadajcie, bo tam też się dużo dzieje. Tymczasem strzała. Cześć!